Oficjalnie mówię szczerze, temat jest bardzo łatwy, nikt jeszcze tego w Polsce nie zrobił. Ja to robię dlatego, że na to wpadłem. Robię to, dzielę się z Wami tak naprawdę też dlatego, bo chciałbym, tak jak Wam powiedziałem w poprzednich odcinkach, chciałbym umożliwić innym ludziom w kraju zarabianie pieniędzy pasywnych praktycznie, po części no praktycznie pasywnych, przy inwestycji rzędu 20 tysięcy złotych. Jeśli, kochani, zainwestujecie od 15 do 20 tysięcy złotych, bo tyle Was finalnie wyniesie tak przygotowany magazynomat, będziecie mogli zarabiać, tak jak ja Wam powiedziałem, 250, 250 i 250, 750 złotych minus koszty, powiedzmy, dzierżawy tego terenu pod tym właśnie magazynomatem. Nie wiem, nagrywamy to czy nie? Idziemy na całość z tymi magazynomatami? Oficjalnie?
No chyba musiałeś dać taki impuls tam.
No to lecimy. Kochani, jesteśmy dzisiaj w Elblągu, jak wiecie, na naszym placu, ale chciałem Wam coś bardzo ciekawego przedstawić. Mieliśmy złapać na to model biznesowy, ale doszliśmy do wniosku z Bartkiem właśnie, jak jechałem z nim samochodem, że chcemy to mocno rozgłośnić, żebyście mogli na tym zarabiać pieniądze. Otóż, moi kochani, jeśli mowa o prawie budowlanym i o automatach paczkowych, automatach usługowych, automatach innego typu jeszcze, wymyśliłem, kochani, magazynomat. Jak widzicie za mną, on jest oklejony, powiedzmy, w tematy związane z Elblągiem. Mamy bramę katedrę Świętego Mikołaja. Muszę Wam powiedzieć, że wszystko się podoba wszystkim tak naprawdę. Mamy też, zobaczcie, u góry panele fotowoltaiczne. Tu mamy tymczasową zamontowaną instalację właśnie do tego specjalnie, aby on był samowystarczalny. I o co chodzi tak? Chodzi o to, kochani, że w momencie, kiedy wyposażymy taki kontener magazynowy, jak wiecie, w self-storage jest ich bardzo dużo, jest dużo producentów. Ja wykupiłem ten kontener akurat od jednej z firm, nie powiem Wam jakie, bo to jest mniej istotne. Istotne jest to, że jeśli, zobaczcie, mamy tutaj akurat, muszę Wam powiedzieć, że wynająłem też te dwa boksy, bo akurat klienci potrzebowali, ale mamy, zobaczcie, takie zwykłe kłódki. Kłódki, no powiedzmy otwierane ręcznie, ale tą jedną, zobaczcie, mamy w ofercie, która jest elektroniczna, otwierana jest za pomocą przynajmniej czterech opcji. Jest to klucz zwykły, jest to karta, jest to kod. Mogę Wam zresztą pokazać, czekajcie. Mam nadzieję, że się odmrozi. Dobra, okej. Kod, mogę Wam pokazać w sumie kod. Bo i tak go później zobaczcie. I ona automatycznie się powinna otworzyć. A się nie otworzyła. Jeden.
O, przepraszam, otworzyła się teraz. Mam taki kod, zobaczcie, zamykamy tą kłódkę. Wszystko w telefonie też można robić. Można też ją, kochani, ciężko jest mi jedną ręką robić. Można ją otwierać zdalnie, z dowolnego miejsca, bo ona jest w takiej aplikacji, jest połączona z taką bramką, która jest tam. Tu jest, kochani, właśnie internet, musi być dostęp. Więc jeśli tak, zobaczcie. I to jest ciekawe i śmieszne. Próbowałem znaleźć miejsce na ten magazynomat w Elblągu. Pisałem pisma do spółdzielni, do wspólnot, do firm, do naszego Elzamu, nie wiem, czy znacie w ogóle Elbląg. I wszyscy chcieli, powiedzieli nie. Firma jedna powiedziała tak, za 500 czy tam 600 zł. Więc ja sobie policzyłem szybko, zobaczcie. Mamy trzy komórki magazynowe. Za każdą chciałbym otrzymać 250 zł, czyli mamy 750 zł. Jeśli bym płacił 600 zł za postawienie takiego magazynomatu w miejscu ustalonym, to zarabiałbym na tym 150 zł. I teraz poszedłem krok dalej, pojechałem do parku technologicznego, spotkałem się z panem dyrektorem, którego serdecznie pozdrawiam, jeśli to ogląda. Powiedział do mnie: panie Kamilu, świetny pomysł, chcielibyśmy Wam pomóc. Możecie ten magazynomat, który będzie stał zgodnie z literą prawa. Czytajcie sobie artykuł 29, ustęp 2, punkt 28, jak pamiętam dokładnie, ja go Wam zaraz później przytoczę, który mówi: automaty paczkowe, usługowe i wszelkiego innego rodzaju nie wymagają pozwolenia ani zgłoszenia, jeśli ich wysokość nie przekracza 3 metrów. Ten ma 2,20. A dokładnie ma 4,5 szerokości na 2,20 głębokości. Więc mamy trzy komórki 9-metrowe. Przepraszam, trzy komórki 3-metrowe dają nam to razem 9 metrów. Ja będę chciał właśnie wynajmować te przestrzenie dla firm, dla osób prywatnych. W tej chwili mamy, zobaczcie, wszystkie wynajęte. Naprawdę, nawet ta z tą elektroniczną kłódką wynajęła to firma, przepraszam, firma, rodzina z Ukrainy, bo trzyma tam rzeczy. Więc teraz tak, kochani, jeśli chcecie zainwestować 20 tysięcy złotych, jeśli chcecie na tym zarabiać kilkaset złotych miesięcznie, skontaktujcie się z nami. Na naszej stronie StorageBook.pl macie kontakt. Dokładnie mogę Wam przytoczyć: biuro@storagebook.pl albo biuro@instorage.pl. Jeśli się do nas zgłosicie i będziecie chcieli mieć jeszcze głębszą, szerszą, bardziej szczegółową wiedzę na temat tego, jak to zrobić, dajcie nam znać, a na pewno postaramy się Wam pomóc. Oficjalnie mówię szczerze, temat jest bardzo łatwy, nikt jeszcze tego w Polsce nie zrobił. Ja to robię dlatego, że na to wpadłem. Robię to, dzielę się z Wami tak naprawdę też dlatego, bo chciałbym, tak jak Wam powiedziałem w poprzednich odcinkach, chciałbym umożliwić innym ludziom w kraju zarabianie pieniędzy pasywnych praktycznie, po części no praktycznie pasywnych, przy inwestycji rzędu 20 tysięcy złotych. Jeśli, kochani, zainwestujecie od 15 do 20 tysięcy złotych, bo tyle Was finalnie wyniesie tak przygotowany magazynomat, będziecie mogli zarabiać, tak jak ja Wam powiedziałem, 250, 250 i 250, 750 złotych minus koszty, powiedzmy, dzierżawy tego terenu pod tym właśnie magazynomatem.
Jestem zadowolony, że w końcu to Wam powiedziałem oficjalnie. W StorageBook naszym celem tak naprawdę jest to, aby spopularyzować, rozpowszechnić ideę self-storage i magazynomatów. Dlatego oficjalnie zapraszam Was do nas na StorageBook.pl, gdzie możecie darmowo robić konta, ogłaszać się ze swoimi magazynomatami, magazynami samoobsługowymi i jeszcze innymi garażami tak naprawdę. To wszystko po to, aby umożliwić Wam zarabianie kasy. Moi drodzy, pokażę Wam jeszcze, co szykujemy dla naszych partnerów. Już Wam pokazuję tak naprawdę. Przygotowaliśmy dla nich, odwracam, specjalne nasze tablice reklamowe, żeby każdy z naszych partnerów po prostu, żeby klienci, którzy mają tutaj magazyny, wiedzieli, że nie wiem, na przykład Blue Box, Stormore albo Self24 są naszymi partnerami. Nie będę Wam pokazywał, bo na razie jest jeszcze skupiony na pracy, ale pomyślałem sobie, że jest to fajny pomysł, aby go Wam sprzedać. Aby to był taki mały gift z naszej strony w Waszym kierunku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!